Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym krótkim materiale, w którym skomentuję temat zbiórki na Polak Potrafi, zbiórki na cel zrealizowania serii reportaży poświęconych tematowi przemocy w grach. Robi to autorka bloga Zgrana Rodzina, Ela Rydzewska. Napisały o tej zbiórce już różnorakie serwisy poświęcone grom w Polsce i ludzie podzielili się na dwa obozy. Generalnie na tych, którzy mówią, a po co to, bez sensu z tym, ktoś próbuje wyciągać kasę, ktoś śmie w ogóle zbierać pieniądze na coś takiego, w sensie to, to i ludzie komentują to w duchu, to ja sobie będę zbierał na to, żeby dalej prowadzić swojego darmowego bloga, czy tam żeby prowadzić swój kanał na YouTubie. A drudzy z kolei mówią, jak śmiecie się czepiać, jak nie podoba się, to nie komentujcie i w ogóle ten projekt trzeba wesprzeć, bo to jest bardzo dobry pomysł. Słuchajcie, a ja jestem taki raczej wypośrodkowany właśnie. Podobno w takich sytuacjach zazwyczaj się człowiek albo po jednej stronie, albo po drugiej ustawia, a ja mam takie dosyć mieszane uczucia względem tego projektu i zaraz wam powiem, dlaczego on mi się podoba i dlaczego jednocześnie mi się nie podoba. To znaczy, autorka wychodzi tutaj z założenia, że i słusznego założenia, że nasza telewizja i media głównego nurtu są nierzetelne, jeśli chodzi o tematy gier. To jest prawda, to się nie zmieniło. Teraz jest może troszeczkę lepiej niż kiedyś było, bo kiedyś gry były tylko totalnym złem, a teraz są bardzo złe, ale Polacy są w tym dobrzy, więc robimy na tym dobry biznes i, i zazwyczaj chwalą to marketingowo, chwalą to sprzedażowo, ale zaraz potem jest rozmowa z psychologiem, który mówi, że o tak, jak będziecie grali, to wam pryszcze wyrosną na palcach, włosy między palcami i tak dalej, tak, i po, pozabijacie wszystkich. No wie, wiecie więcej o co chodzi, tak jaki jest poziom y, materiału. Dostaniecie lordozy, skoliozy, żylaków i, i, i hemoroidów, <laughs> tak. To już ikoniczny przykład tego reportażu z y, tego, z Digital Dragons, czyli tej imprezy właściwie poświęconej twórcom gier, która się co roku odbywa w Krakowie, no to wtedy, kiedy ona się odbywała chyba bodajże po raz pierwszy, tak? I była sporym sukcesem, no to T V P krakowska lokalna przyjechała <laughs> i zrobiła, czy to może było łódzkie T V P? No nie wiem, w każdym razie jakieś regionalne, T V P Region, czy, czy, czy na przykład zrobili materiał, w którym jedną z tez było to, że gry są bardzo szkodliwe, prowadzą do uzależnień i, i w tym do hemoroidów, <laughs> tak? Słuchajcie, ten materiał, który chce zrealizować Ela, ma być materiałem rzetelnym, dziennikarskim i pod tym względem ta idea mi się podoba, ponieważ przydałby się taki materiał, który by wyjaśnił ludziom, Po co w grach się pojawia przemoc, czy ma to jakiś wpływ na społeczeństwo. Naprawdę przeanalizował temat dokładnie, z, z, są dostępy do wyników badań i tak dalej. Można by to było fajnie ugryźć. Tylko właśnie, ten materiał musiałaby zrealizować telewizja, ponieważ należy sobie zadać pytanie, do kogo te filmy będą adresowane. Te filmy się pojawią na YouTubie, więc czy będą adresowane do ludzi, którzy już grają, no to oni dobrze wiedzą, czy, czy gry mają na nich zły wpływ. Czy będą adresowane do ludzi, którzy nie grają, ale z, dobrze poruszają się w internecie i znajdą takie, takie materiały, no to to jest to pytanie właśnie, czy, czy tacy ludzie też sobie nie zdają sprawy, jak to z grami jest, bo jeśli, ja uważam, że jeśli ktoś korzysta z komputera na co dzień, korzysta z YouTube'a, potrafi znaleźć dostęp do różnych tam rzeczy, to prawdopodobnie ta osoba też gra. Jak już mówiłem, zmieniło się wśród graczy i teraz jest dużo tak zwanych casuali, czyli graczy niedzielnych. I, że tak powiem, no, nasze sąsiadki, matki, żony i kochanki już grają od dawna na przykład, bo one zazwyczaj się zajmują kontrolą, mają większą mają kontrolę na przykład nad tym, co, co, co je dzieci grają i one same też grają, tak? Już ten mit takiej matki, która mówi: Jasiek, odejdź od komputera, bo tylko tutaj czas marnujesz i to są głupoty, już trochę minął, bo sama siedzi i gra w Farmville, tak? Albo na smartfonie coś tam pyka. Więc to się bardzo zmieniło i teraz należałoby sobie zadać pytanie, po co to ruszać w takim razie, skoro wiemy już, że no, ten materiał w telewizji nie będzie opublikowany, wiemy, że będzie opublikowany na YouTube, no fajnie by było w sumie, żeby powstał i raczej życzę sukcesu tej zbiórce, zresztą z ośmiu tysięcy, które są pierwszym progiem, o, o, o kwocie zaraz będziemy mówić, z ośmiu tysięcy, które są pierwszym progiem, udało się zebrać już, jeśli nie chcę skłamać, to sobie spojrzę na ściągawkę, udało się zebrać już dwa, a raptem ta zbiórka jest chyba od dwóch dni, bodajże jeszcze są czterdzieści cztery dni do końca zbiórki, więc myślę, że autorce uda się przynajmniej te osiem tysięcy zebrać, chociaż to jest, słuchajcie, dopiero pierwszy próg, a co będzie dalej, to, to Wam zaraz powiem, jakie są nagrody i tak dalej, bo wiecie, jak, jak działa crowdfunding, tak? No to tak, to, to jest to moje główne zastrzeżenie, że nie wiem, do kogo to będzie adresowane, bo nie do graczy, nie do takich przeciętnych ludzi, którzy faktycznie mogą nie rozumieć gier i roz-, nie rozumieć problemu, którzy siedzą, oglądają telewizję, ale oni i tak nie korzystają z komputera, więc oni i tak tego materiału nie zobaczą. Czy dziennikarze, którzy robią takie nierzetelne materiały dla telewizji, obejrzą to na YouTubie i się obruszą, zmienią zdanie? Nie, mi się wydaje, że oni, niektórzy to robią na pewno świadomie, tak, bo, bo szukają sensacji. Dość powiedzieć, że ostatnio na temat napisało tekst o tym, że sushi, że autorowi się nie podoba to, że sushi stało się taką paszą dla mas, niby, niby dlatego, że można je kupić też i w hipermarkecie, w takich gotowych zestawach. I wiecie, wszystki facepalm, wielki facepalm ludzi wszystkich, którzy kiedykolwiek byli w Japonii albo mają jakiekolwiek pojęcie o kulturze Japończyków. Ja nie byłem, a, a doskonale wiem, że sushi w Japonii jest w najróżniejszych <laughs> półkach cenowych i najróżniejszej jakości. Fakt, że tam najgorsze takie hipermarketowe sushi jest dużo lepsze niż to nasze z restauracji. Jakoś tak wychodzi, podejrzewam, że głównie ze względu na świeżość potraw, ale no zmierzam do tego, że to minima, minimum wiedzy wystarcza, żeby widzieć, że taki artykuł to jest clickbait. Podobnie jest, mi się wydaje, z tymi artykułami i, i reportażami, przede wszystkim reportażami w telewizji o grach. Dlatego nie jestem przekonany, czy, no, czy ten cykl reportaży przemoc w grach, który chce z Ela z bloga Zgrana Rodzina zrobić, czy on, czy on po prostu będzie miał swoich odbiorców, kto to będzie oglądał i tak dalej. No. To jest jedno. Drugie to są progi i standardowo ludzie się znowuż podzielili na dwa obozy, no bo tutaj progi wsparcia jest tak. osiem tysięcy złotych to są, to będą dwa reportaże, z czego pierwszy się nazywa Przemoc w mediach i kulturze, a drugi Czemu służy przemoc w grach. Po cztery tysiące złotych na reportaż na to wychodzi. Potem trzeci reportaż zostanie zrobiony, jeśli będzie z jedenaście tysięcy złotych, czyli sto trzydzieści siedem procent. Czwarty reportaż, jeśli będzie czternaście tysięcy. Tematem trzeciego byłoby Przepraszam, czy tu biją, cokolwiek znaczy. A tytuł czwartego to Moralność czy autocenzura. Jest jeszcze piąty za siedemnaście tysięcy, dlaczego tworzy się brutalne gry. Lub jeśli będzie dwadzieścia, to szósty. Przepraszam, czy to biją, część druga. A jeśli autorka uzyska dwadzieścia pięć tysięcy złotych, to będą dodatkowe wywiady, dłuższe reportaże, poprawa jakości filmów. Teraz pytanie, czy to musi tyle kosztować, bo wiecie, jesteśmy w dobie self-publishingu, można powiedzieć. Mamy masę youtuberów, którzy, którym przecież nikt z góry nie płaci za robotę. Autorka bardzo tutaj logicznie i uczciwie wyjaśnia, dlaczego to tyle kosztuje. A, tutaj jest wyjaśnione, słuchajcie, dokładnie jakie będą te tytuły. To przepraszam, czy to biją, to odcinek, w którym skonfrontuję wizerunek gier kreowane przez popularne media z wynikami badań oraz opiniami ekspertów. A pierwsze te dwa, które zostaną zrealizowane za osiem tysięcy, to tak, pierwszy jest yy, no właśnie o przemocy w mediach i kulturze. Yy, drugi, czemu służy przemoc w grach. Próba zgłębienia celów, jakie realizowane są poprzez wprowadzenie do gier przemocy. Osiągnięcie kolejnych progów pozwoli na stworzenie kolejnych części. Czyli właściwie ten najważniejszy aspekt, czyli te badania, to dopiero, to dopiero numer trzeci. Tak naprawdę. Czyli, przepraszam, czy tu biją.
No, w każdym razie, słuchajcie, są różnorakie progi, yy, są różnorakie nagrody standardowo. Akurat nagrody są dosyć fajne, bo można dostać na przykład yy, kupony zniżkowe na Good Old Games albo cyfrowe kopie gier, między innymi Vanishing of the Ethan Carter tutaj jest, czyli twórcy gier tak jakby wspierają ten projekt, wspierają Elę. Na filmie, który takim zachęcającym, który został nagrany po to, żeby zainteresować ludzi tematem, wypowiada się między innymi Tomasz Gop, czyli wiecie, twórca tej fajnej gry, tak, o której już mówiłem i pokazywałem wam na kanale. Między innymi pojawiają się też różni inni ludzie z branży, Paweł Kozierkiewicz z magazynu Gamer, Mielu z gram kropka p l, więc to jest tak, że to nie jest tak zupełnie od czapy. Autorka jest znana w środowisku. Autorka faktycznie całkiem fajnie pisze na tym blogu, sam zaglądałem nieraz. Tylko jak już mówię, mam wątpliwości, do kogo to będzie adresowane i kto to tak jakby, kto to będzie oglądał. Jeśli chodzi o kasę, no to tutaj autorka to wyjaśnia. Czemu to tyle kosztuje? Usiąść i pogadać do kamerki w laptopie potrafi prawie każdy, ale stworzyć dobrze wyglądający i porządnie przygotowany merytorycznie reportaż należy zainwestować sporo czasu i środków. Zgadzam się. <laughs> Aczkolwiek mm, z rozwojem technologii, wiecie, ja do Was mówię do telefonu i technicznie nie jest to y, super y, zrobione. U Atora już jest na przykład profesjonalna kamera, Ator inwestuje bardzo dużo w swój kanał i na przykład jak jeździ na różnorakie targi, to zawsze jest tam po prostu ekipa normalna, bo chcą, żeby ta jakość była jak najwyższa. Tutaj autorka wyjaśnia, że koszty obejmują wypożyczenie lub kupno odpowiedniego sprzętu do nagrywania i oświetlenia, transport do miejsca nagrania wywiadów, koszty gier, licencje oprogramowania, dostępu do płatnych raportów i badań z całego świata, od darmowych po te kosztujące kilkadziesiąt dolarów. Do tego dochodzą koszty pracochłonnego montażu filmów. Projekt będzie ode mnie wymagał uczestnictwa w wydarzeniach i konferencjach, na których częściowo wolałabym pojawić się prywatnie, a nie z ramienia zgranej, po to, aby zachować neutralny charakter zbieranych materiałów. Do każdego z odcinków powstaną również angielskie napisy, to kolejne godziny spędzania na tłumaczeniu, korekcie i synchronizacji materiałów. Bardzo nam zależy, a przepraszam, bardzo mi zależy na jakości reportaży i chciałabym, aby określone tematy zostały porządnie przygotowane. No tak. Yy, czy osiem tysięcy za dwa odcinki to jest dużo? Moim zdaniem to jest trochę dużo, yy, ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak? Yy, chociaż sama taka bardzo porządna kamera kosztuje osiem tysięcy, prawda? Ale mówimy tutaj o, yy, jeśli mówimy tutaj o wypożyczeniu, to, to pewnie już niekoniecznie. No zobaczymy tak naprawdę, co będzie, bo ten materiał można zrobić bardzo różnie. Yy, Te progi są troszeczkę wysokie, ale mi się wydaje, że z taką pewną po prostu rezerwą na to, żeby, żeby zrobić to porządnie. Na pewno nie wątpię w to, znaczy nie uważam, żeby autorka chciała zrobić jakiś wałek tutaj. Nie ucieknie z pieniędzmi do ciepłych krajów. Więc pod tym względem nie ma się co czepiać. Po to są crowdfundingi, żebyśmy mogli to fundować, jeśli chcemy, i nikt nikogo do tego nie zmusza, więc ten argument, o, jest bezczelna, bo chce na to kasę, jest kulawy. Ja się tylko zastanawiam, do kogo to będzie adresowane. Zastanawiam się, czy dwa odcinki wystarczą, bo ten próg dwadzieścia tysięcy złotych za, za sześć odcinków jest dosyć wysoki. No ale zobaczymy, może uda się yy, uzbierać. No i słuchajcie, jest przy tym jeszcze jeden aspekt, taki śmieszny, który pokazuje, jak bardzo pewna osoba zaszkodziła wizerunkowi kobiet w branży, bo bardzo <laughs> często pojawiają się, słuchajcie, komentarze, że, no jak, że a, dziewczyna chce robić serię reportaży na, na tubie o, o czymś tam w grach, tak? W tym wypadku o przemocy, jak to, jak to brzmi w ogóle z zewnątrz, tak? Jakby chciała w ogóle krytykować gry, chociaż tutaj chcę raczej rzetelnie pokazać, jaka jest prawda. Ale <laughs> ludzie porównują ją niektórzy do Anity Sarkeesian, to jest ta... Sarkeesian? Dobrze to wymawiam? To jest ta <clears throat> skrajna feministka ze Stanów Zjednoczonych, która zbierała na Kickstarterze, uzbierała mnóstwo kasy na serię właśnie takich wideo reportaży o dyskryminacji kobiet w branży gier i w grach w ogóle. No i wyszło z tego tak sobie, to znaczy jakość tych materiałów jest taka sobie, zdaje się, że nie grała w te gry. No i przy okazji działa ta pani wszystkim na nerwy, bo jest strasznie, wiecie, ja mam, to jest temat na inny odcinek, ja mam dosyć taki neutralny stosunek do, te, do tego zjawiska. Uważam, że faktycznie kobiety są troszeczkę zepchnięte na boczny tor w branży gier i nie tylko w ogóle w branży gier, w wielu takich branżach zdominowanych przez mężczyzn, ale też nie doszukiwałbym się, wiecie, pani Anita skrytykowała na przykład na Twitterze Dying Light za to, że tam jest misja, w której musimy uratować dziewczynę. Wiecie, dama w opałach, tak? I ona uważa, że to jest szowinistyczne i to jest średniowiecze i czy jesteście, Techland, czy jesteście z siebie dumni? Naprawdę? No i nie dziwię się, no mi ta kobieta działa na nerwy, chociaż jak widzę takie ataki na... na jak, ja jestem raczej taką osobą, że jak widzę, że pojawia się taki temat właśnie równości i tak dalej yy, i od razu wchodzą takie chamskie dowcipy, <laughs> hehe, marsz do kuchni, to znaczy ja się <laughs> mogę z tego pośmiać na zasadzie mema, ale jestem przy okazji trochę zażenowany, tak? W sensie yy, kobiety absolutnie mają prawa do, yy, do równości, bo wszyscy mają prawo do równości, moim zdaniem, ale Nie można też przeginać w drugą stronę, a Anita jest dosyć agresywna w tym i, i, i no mi osobiście działa ta osoba na nerwy, tak? Dużo bardziej wolałbym jakąś stonowaną osobę. Działa mi tak samo na nerwy, jak tak samo chamskie dowcipy mi działają na nerwy. Dlatego ta postać może troszeczkę <laughs> zaszkodzić wśród graczy po prostu wizerunkowi tego, tej serii materiałów, ponieważ niektórzy mogą to tak kojarzyć. I wiecie, to są na razie na zasadzie heheszki, że jest po prostu dziewczyna w rogu ekranu, która będzie mówić o, yy, o czymś tam w grach, ale no ja od razu miałem też takie skojarzenie, chociaż to, to wiedziałem, że to skojarzenie jest irracjonalne i je wyparłem, ale skojarzenie, o, zbiórka jak Anita, tak? No, miejmy nadzieję, że to nie pójdzie w tym kierunku. Yy, Więc słuchajcie, to, to jest moje przedstawienie sprawy. Żeby było uczciwie, to linka macie w opisie, możecie sobie sami przeczytać, zobaczyć stronę tej, yy, tej zbiórki, a może i wesprzeć. Yy, Jaki mam do tego stosunek? Stosunek mam neutralny. To znaczy w sumie fajnie, jeśli coś takiego powstanie, jeśli się uda zrobić to naprawdę porządnie, to będzie to fajny materiał do linkowania w dyskusjach w necie, w sensie ktoś będzie gadał bzdury albo pisał bzdury o, o przemocy w grach, to będzie można pach to wkleić, tak? Czy telewizja się tym zainteresuje? Raczej wątpię, chociaż byłoby miło, tak, gdyby się zainteresowali, bo to przede wszystkim to przede wszystkim jest niedoskonałość ze strony telewizji, że idzie w tym kierunku. No ale też na nich zemści, bo i tak telewizji już ludzie coraz mniej oglądają. Między innymi dlatego, że jest nierzetelna. Więc po prostu zobaczymy, co z tego wyjdzie. W sumie, ach, mam jeszcze jedno zastrzeżenie. Takie, i to nie tylko ja w sumie, w sumie je miałem. Tutaj jest między innymi jedną z nagród będzie koszulka za wsparcie projektu. Koszulka z napisem "Zabijam tylko w grach". I jest taki pistolet na z Duck Hunt z Pegasusa na kaczki na kablu. Dziwne to jest. Nie umiem dokładnie powiedzieć, co, co mi się w tym nie podoba. Wydźwięk tego jest taki trochę zabijam tylko w grach, czyli no nie wiem, no nie ma się tym co chwalić, tak? Jakoś ja nie jestem jakoś wybitnie z tego dumny, że zabijam tylko w grach, bo Bo, bo nie, bo dla mnie właśnie to, to zabijanie nie jest w ogóle aspektem w grach. No czasami to jest straszne, czasami się można fajnie pobawić. Przykład Dying Light. Możecie sobie y, zobaczyć u mnie na kanale. Teraz zapraszam do oglądania playlisty z Dying Light. W ten sposób wspieracie kanał, jeśli, jeśli oglądacie takie moje różne y, prezentacje też, bo, y, no bo staram się po prostu docierać do szerszej grupy odbiorców, żeby na coś się przydała taka moja prezentacja gry. No w każdym razie w Dying Light odcinanie łbów tym zombiakom sprawia mi bardzo dużą przyjemność, ale nie jestem z tego jakoś wybitnie dumny. Zdaję sobie sprawę, że to jest rozgrywka raczej pod tym względem raczej niższych lotów, takich typowo na odprężenie, a nie na rozkminę. Dumny jestem z tego, jak się, z, jak mi oczy, nie wiem, na swój sposób Nie wiem, jak przeżyłem BioShocka na przykład, tak? Albo jak mi oczy otworzyły niektóre gry na pewne, na pewne elementy. Zainteresowanie historią, no to jest temat na, na inny odcinek, który mi się zresztą skasował. Słuchajcie, nagrałem vloga już o tym, co zyskałem dzięki grom i, i o tym będę mówił jeszcze. Więc no, do tej zbiórki mam taki neutralny stosunek, raczej bez szału z racji na tych troszeczkę potknięć, ale też biorąc pod uwagę, jak to u nas bywa z crowdfundingiem w Polsce, to chciałbym w sumie, żeby to wyszło też, żeby ludzie zobaczyli, że, że można coś fajnego z crowdfundingu zrobić, bo jak z Secretem jak wyszło, tak wyszło i, i wiemy, jak wyszło, prawda? No to dziękuję Wam bardzo za uwagę, wyszło jak zwykle za długo, a miało być krótko, no ale chciałem właśnie, żeby to było porządnie i rzetelnie przedstawione, więc to jest moja opinia. Wy się podzielcie w komentarzach waszym zdaniem, czy myślicie, że w ogóle fajnym pomysłem są takie reportaże, czy też nie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach.